Rozwój organizacji to ciągły wzrost liczby realizowanych procesów i pojedynczych zadań. W przypadku startupów taki wzrost często jest skokowy. Nieprzewidywanie lub brak strategii w rozwiązywaniu wyzwań związanych z rozwojem organizacji może wiązać się ze znacznym pogorszeniem usług. Definiując procesy w naszej organizacji, na początku stawiamy pytanie, kto go będzie realizował. Pytanie kto nie odnosi się do konkretnej osoby czy struktury w organizacji. Odpowiedź zawiera się w przedziale człowiek czy RPA, Robotic Process Automation. Jeżeli to tylko możliwe, wybieramy RPA, mówiąc kolokwialnie robota. Dzięki takiemu podejściu sprawnie i stosunkowo niewielkim kosztem realizujemy istotne zmiany w naszych procesach w bardzo krótkim czasie. Dzięki robotom zwiększyliśmy wydajność w wybranych procesach obsługi polis i partnerów, jak na przykład rejestracja umowy sprzedaży pojazdu. W innych obszarach są to procesy windykacyjne i raportowe, które dzięki wykorzystywaniu robotów mogą być realizowane w zasadzie w nielimitowanej liczbie cykli. Wykorzystywanie robotów w procesach to możliwość koncentracji wysoko wykwalifikowanych osób na działaniach nadzorczych i ukierunkowanych na rozwój, nie zaś na żmudnych i pracochłonnych, powtarzalnych działaniach operacyjnych. Dodatkowo wyeliminowaliśmy błędy wynikające z ludzkich pomyłek. Działania realizowane są niezależnie od dnia tygodnia czy też sezonu urlopowego. Rozwiązania wykorzystujące roboty na stałe i na dobre zagościły w naszej organizacji. Uruchomienie pierwszego robota było dla nas niesamowitym doświadczeniem, które uświadomiło nam nieograniczony potencjał tego rozwiązania. Wybierając partnera w obszarze robotów, kierowaliśmy się wysoką jakością i niezawodnością. Dlatego wybraliśmy Altkom Software and Consulting. Jesteśmy przekonani, że to był najlepszy możliwy wybór.